Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak prać swoje białe rzeczy, aby nie żółkły, nie szarzały i utrzymały idealną biel jak najdłużej. Dodatkowo, jeśli niektóre z Twoich ubrań już straciły część swojego blasku, stosując się do moich wskazówek, już po kilku praniach będą wyglądały dużo lepiej. Zapraszam! Jakiś czas temu na moim kanale pojawiły się filmy dotyczące przywracania blasku swoim białym butom oraz ogólnie poruszające temat prania. Spotkały się z bardzo pozytywnym odbiorem, dlatego też pomyślałem, że przyda Wam się kompletny poradnik dotyczący tego, jak prać swoje białe ubrania. Problemów, które powodują pogorszenie się wyglądu tego typu ubrań, jest kilka i będą to m.in. złe ustawienia pralki, zbyt dużo detergentów, zbyt mało detergentów, złe segregowanie ubrań przed praniem oraz używanie antyperspirantów. Dodatkowo nowe białe ubrania mają lekko niebieskawy odcień, który powoduje, że wyglądają jak czysta biel, ale nie do końca tak jest. Posłużmy się tu przykładem żarówek. Wybierając oświetlenie, mamy możliwość decyzji między zimnym białym a ciepłym białym. Obie barwy to biały, jednak ta pierwsza idzie w odcień niebieski, a ta druga w żółty. I tak też jest z ubraniami. Na początku nowe ubrania idą w niebieski, dlatego że na etapie produkcji zostały lekko na ten kolor zafarbowane. Po kilku praniach ten środek wypłukuje się i nasze ubrania zaczynają łapać właśnie ten żółtawy odcień. Aby tego uniknąć, musimy zastosować kilka kroków. Na początku wydaje się to dość skomplikowane, ale tak naprawdę jest to łatwizna. Zaraz Ci pokażę wszystko po kolei. Zacznijmy od odpowiedniego segregowania ubrań. Pranie białych i tylko wyłącznie białych rzeczy to podstawa. Nie mieszamy ich z żadnymi innymi kolorami. Wzory w innych kolorach lub napisy wyszyte nicią nie mogą być w jednej pralce z całymi białymi, ponieważ kolor przeniknie z jednych do drugich. Dlatego też ubrania o kilku kolorach, przykładowo biało-granatowy t-shirt, będzie trudniejszy do utrzymania niż cała biała polówka.
Takie rzeczy pierzemy osobno jako jasne. Tłumaczyłem to już w odcinku dotyczącym prania. Natomiast kolejną rzeczą, na którą koniecznie musisz zwrócić uwagę, jest poziom zabrudzenia Twoich ubrań. Jeśli uprawiasz jakiś sport, zajmujesz się ogródkiem, dużo czasu spędzasz przy samochodzie w garażu lub też robisz jakieś inne rzeczy, które powodują, że Twoje ubrania wyglądają tak, pranie ich z czystymi białymi koszulami, sukienkami Twojej kobiety czy białymi polówkami nie jest dobrym pomysłem. Brud i kurz wypłukany z tych ubrań może powodować poszarzanie wszystkich rzeczy znajdujących się w pralce. Może nie być to widoczne po pierwszym razie, ale po kilku praniach na pewno zobaczysz różnicę. Więc jeśli masz ubrania, które wymagają wyprania, a z drugiej strony te, którym wystarczy odświeżenie, bo nie są brudne, tylko po prostu były noszone, pierz je osobno. Dodatkowo miejscowo możesz pozbyć się plam, używając odplamiacza. Dzięki temu zminimalizujesz ryzyko przeniesienia się brudu na czyste rzeczy. Kiedy mamy już wszystko posegregowane i przygotowane do prania, musimy zastosować kilka trików, dzięki którym nasze ubrania będą białe. Po pierwsze, używamy detergentów do białego prania. Kojarzysz te niebieskie drobinki, które się w nich znajdują? To właśnie optyczne wybielacze, które nadają lekko niebieski odcień ubraniom, tak jak robią to firmy podczas produkcji, co przywraca im kolor zimnej bieli. Nie zawsze mają one jednak formę niebieskich drobinek, ale nie ma to najmniejszego znaczenia. Detergent do białych rzeczy zawsze lepiej sprawdzi się w przypadku prania naszych białych ubrań niż ten, który jest przeznaczony do prania rzeczy kolorowych. Po drugie, używaj 3/4 tego, co jest napisane na opakowaniu. Jeśli użyjesz więcej detergentu niż zaleci producent, nie znaczy to wcale, że Twoje ubrania będą czystsze. Po prostu może to spowodować sytuację, w której detergent nie zostanie wystarczająco dobrze wypłukany z Twoich rzeczy i jego resztki na nich pozostaną. Kolejną sprawą jest to, żebyś dorzucił do pojemnika na proszek lub do bębna, jeżeli korzystasz z płynu lub kapsułek do prania, 2 łyżki stołowe sody oczyszczonej. W większości kranów mamy twardą wodę. Dodanie sody do prania zmiękczy ją, dzięki czemu detergenty będą lepiej działały. Otwiera ona włókna, dzięki czemu detergent jest w stanie głębiej w nie wniknąć. Zabezpiecza również Twoją garderobę przed szarzeniem. Aby jeszcze bardziej zwiększyć efektywność prania, możesz używać chusteczek wybielających. Ja dodaję je do każdego prania białych ubrań.
Wzmacniają one jeszcze bardziej działanie detergentów do białego, dzięki czemu świetnie radzą sobie z szarzeniem i żółknięciem ubrań. Możesz je kupić na przykład w Rossmannie. Używaj odpowiednich programów, czytaj metki i stosuj się do ich zaleceń. Pranie białych rzeczy w zbyt wysokiej temperaturze może spowodować ich szarzenie lub też żółknięcie. Dzisiejsze detergenty świetnie radzą sobie z wszelkimi plamami i zabrudzeniami w niskich temperaturach i wcale nie potrzebują do tego gorącej wody. Dlatego też radzę Ci prać wszystkie swoje białe rzeczy w 30 stopniach lub jeśli są trochę bardziej zabrudzone i potrzebują porządniejszego wyprania, możesz pokusić się o 40 stopni, ale to tylko w przypadku wytrzymałych tkanin i ostateczności. Natomiast jeśli potrzebujesz mocniejszego działania, możesz zastosować w swoim praniu wybielacz na bazie tlenu, taki jak na przykład Vanish Oxy Action do białego. Jeszcze bardziej wspomoże on pranie i przyczyni się do przywrócenia idealnej bieli. Jednak nie rób tego za każdym razem. Im więcej środków chemicznych użyjesz do prania, tym szybciej Twoje ubrania będą się niszczyć. 3/4 detergentu, soda oczyszczona i chusteczki wybielające to jest wystarczający zestaw do codziennego prania. Płyn do płukania nie jest wymagany. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jaki jest najlepszy sposób na usunięcie żółtych plam od potu spod pach, zapraszam Cię do filmu, w którym wszystko wyjaśniłem. Na górze tutaj podrzucę Ci do niego link. Natomiast to wszystko na dzisiaj, co chciałem Ci przekazać. Jestem pewny, że stosując się do tych wskazówek, cała Twoja garderoba będzie śnieżno-biała. Dzięki, że tu ze mną jesteś, trzymaj się i do zobaczenia.